Cześć, witam Was serdecznie w podsumowaniu informacji na temat Tajemniczego Domostwa wydawnictwa Portal. Jest to gra ukraińskich twórców, których nazwisk niestety nie będę tutaj starał się wymówić. No ale fajnie, fajnie, że takie gry wychodzą w Polsce, fajnie, że Portal zainteresował się tym projektem. Gra na początku w Polsce była dosyć, no powiedzmy, obojętnie przyjęta, jakoś bardzo dużo się tej gry nie sprzedało, nie wiem, bardzo mało się mówiło, pojawiały się jakieś może poszczególne recenzje, ale nigdy to nie były jakieś takie najwyższe oceny, najwyższe laury. A moim zdaniem bardzo niesłusznie. To jest naprawdę kawał, kawał dobrej gry. W tej recenzji w ogóle nie mogę się nie odnosić do Dixita, którego już mamy, ojejku, już od dłuższego czasu na półce. Jest to też gra, która polega na skojarzeniach, na mówieniu, co nam się z czym kojarzy, po to, żeby inni zgadywali. Dixit jest grą, gdzie wszyscy konkurują ze sobą, bo zdobywamy punkty zwycięstwa za to, kiedy ktoś odgadnie jakieś hasła, ale nie są one zbyt, zbyt banalne. Z kolei Tajemnicze Domostwo to jest gra kooperacyjna, także jest ten jeden duch, który zsyła na nas te sny, czyli de facto w praktyce daje nam te karty, które mają nam się skojarzyć z tym, czym zostało popełnione to morderstwo, gdzie to się odbyło i kto to zrobił. No i ten aspekt właśnie kooperacyjny tutaj moim zdaniem działa bardzo, bardzo schludnie i fajnie. Bardzo lubię to, że niezależnie od ilości osób w tej grze, bo nawet można grać na dwie osoby, to działa bardzo dobrze, bo gram na przykład w cztery osoby i to jest tak, że duch wykłada kartę snu przed jedną z osób i wtedy już wszyscy wspólnie zastanawiamy się, z czym związana może być ta karta. I to bardzo fajnie się przekłada na taki efekt, powiedzmy, tego, że w tej grze nie musimy umieć tak bardzo dobrze grać, nie musimy mieć bardzo mocno ogranej tej gry, żeby być bardzo dobrym graczem i bardzo mocno pomagać zespołowi. Bo często nasze rozgrywki wyglądały tak, że my, wytrawni gracze, sobie siedzimy i się zastanawiamy w ogóle, o co tutaj chodzi, a osoba z boku, która siedzi, która mniej na przykład gra w planszówki, mówi, no przecież to jest oczywiste, przecież tu widzicie jakiś tam kawałek papieru, to jest odniesienie do jakiejś tam powieści i tutaj macie dokładnie tą powieść na przykład na karcie. Także tego typu skojarzenia to jest bardzo fajny efekt.
Ten właśnie kooperacyjny taki, że naprawdę chcemy sobie pomagać i naprawdę zastanawiamy się, jak razem rozwiązać tą zagadkę. Nie mamy tutaj syndromu lidera, bo ciężko tutaj jedną taką klarowną odpowiedź, co najwyżej możemy dyskutować, jakie mamy dostępne opcje, które na przykład z tych dwóch lub trzech kart wybieramy, która najbardziej nam się kojarzy. Ja założyłem tutaj taki efekt wręcz demokratycznego głosowania, że jeżeli większość osób na przykład jest za tą kartą, to ja się wstrzymam od głosu i jeżeli w większości kojarzy się z tym, to prawdopodobnie jest to dobra odpowiedź. Naprawdę to super, ale to super się udało projektantom tej gry. Co, już troszkę o skalowaniu wam powiedziałem, bo moim zdaniem ta gra naprawdę bardzo dobrze się skaluje, czyli działa dobrze z każdą w sumie ilością osób. Na dwie osoby jest troszkę dziwnie, tak, bo wtedy ten duch wykłada te karty, no i de facto przy stole jest całkowicie cicho, bo nie może w żaden sposób słownie ani gestami podpowiadać drugiemu graczowi, także troszkę dziwny tryb, ale jeżeli ktoś lubi Dixita i chciałby zagrać w coś podobnego na dwie osoby, no to to jest wasza odpowiedź w ogóle, w co powinniście zagrać. Dodatkowo, jeżeli macie większą ekipę osób i nie chcecie, żeby był taki efekt właśnie, o, wy znacie grę, to na pewno wygracie i w ogóle nie mam po co z wami siadać. Ten aspekt kooperacyjny, że działamy razem, tutaj też może bardzo dużo pomóc. Dodatkowo kolejny, moim zdaniem, bardzo duży plus to jest klimat i w ogóle wykonanie tej gry. Naprawdę te ilustracje są bardzo klimatyczne. Sama historia w sumie, że wymyślili poza mechaniką samą gry, tak jak w Dixicie, to tutaj mamy jeszcze właśnie ten aspekt jakiejś historii, jakiegoś klimatu i moim zdaniem to działa na duży plus, bo Dixit, no to nie jest gra klimatyczna, tak? Tam mamy tylko ilustracje i w sumie tyle jest gry w grze, a tutaj mamy faktycznie opowiedzianą historię i w jakiś sposób naprawdę możemy się w to wczuć. To jest bardzo fajne, że ktoś pierwszy raz siada i o, ten jest duchem i w ogóle zsyła na nas sny i to jest sny prawie i musimy rozwiązać tajemnicę morderstwa. No to już właśnie bardzo, ale to bardzo przynajmniej mnie do tej gry zachęca, zawsze, żeby usiąść. No i co? No i mogę jeszcze powiedzieć o jakichś tam małych minusikach, tak? Jeżeli chodzi o wydanie, to tutaj jakby w ogóle do niczego się nie mogę przyczepić, ale troszkę boję się o regrywalność tej gry, bo oczywiście tych kart jest bardzo, bardzo dużo w tej grze. Widzicie, to jest gruba karta snów, ale boję się, że jeżeli będziecie grali często w jednej ekipie osób, może się tak zdarzyć, że będą pewne utarte już powiedzmy schematy działania, schematy zgadywania, że pamiętam, że w ostatniej grze na przykład jaskinia odnosiła się do tego, no to teraz w ciemno na przykład wybieram jaskinię, tylko i wyłącznie ze względu na to, że w poprzedniej grze coś takiego powiedziałeś. No i dlatego albo po prostu <laughs> musicie zmieniać ekipę często i próbować nie odnosić się ciągle do tego samego, Albo może po prostu w przyszłości niedalekiej wyjdzie jakiś dodatek do Tajemniczego Domostwa, którym ja byłbym na pewno zainteresowany. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, o której można powiedzieć z małych minusików, to troszkę męczące rozłożenie gry, bo to jest jednak tak, że bierzemy te talie kart, musimy najpierw przygotować talię ze wszystkimi możliwościami, w zależności od ilości graczy musimy wytasować tutaj podejrzanych miejsca i przedmioty, to jeszcze jest spoko, tutaj nie ma żadnego problemu, no ale później musimy ręcznie przeszukiwać talię duchów i wybrać dokładnie te same karty, te karty jeszcze przetasować, wybrać po jednej karcie dla każdej osoby i tak musimy ze wszystkimi trzema, także dobrze jak przy rozkładaniu tej gry macie wsparcie innych osób, bo inaczej to troszkę by wam zajmowało. No i co? No i przejdźmy może do oceny. Jeżeli mam oceniać Tajemnicze Domostwo jako taką grę właśnie imprezową, integracyjną dla od 2 do 7 osób, to naprawdę daję jej solidne 2 na 2. Mi się wydaje, że ta gra jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dobra. Jedyne właśnie to, co mnie troszkę martwi, że może nam się ograć ze względu na to, że to jest jednak gra skojarzenia z kartami, także tutaj na pewno będziemy polowali na dodatek. No ale poza tym <laughs> naprawdę w samych pozytywach mogę się na temat tej gry wypowiadać. Ona w Stanach już stała się wielkim hitem, kiedy stała się produktem naszym eksportowym. Także bardzo, bardzo fajna pozycja. Rekomendowałbym, żebyście sprawdzili. A na tą chwilę dzięki wielkie, do następnego, cześć!